Cześć, witaj, tu Krystian Karczyński, eTrapez. Zapraszam do słuchania radia O R S.
Cześć, ja jestem Zelmer, ze mną jak zwykle jest, a naszym gościem jest...
Kamil?
Krystian Karczyński, eTrapez. Cześć.
No właśnie, panie Krystianie. Kim pan jest z wykształcenia i jaką uczelnię pan ukończył?
Z wykształcenia jestem jak najbardziej matematykiem. Kończyłem matematykę na Politechnice Poznańskiej.
No i jak to bywa, na pewno jak pan zaczynał działalność jako eTrapez, zastanawiał się pan, czy chce pan to robić bardziej tak dla hobby, dla siebie, czy jako pełno działająca firma.
Nie miałem żadnych wahań i nigdy się właściwie nad tym nie zastanawiałem. Od samego początku wybrałem drogę, że chcę to robić jako normalna, profesjonalna firma, nie hobbystycznie, tylko po prostu rozwinąć to w sprawnie działającą firmę, zarabiać na tym i tak dalej, i tak dalej. To ma być moja normalna praca.
Skąd się wziął w ogóle pomysł na, na stworzenie kursów eTrapez?
To była taka kilkuetapowa historia. Udzielałem korepetycji bardzo dużo, byłem nimi sfrustrowany już trochę, bo ich strasznie się w życiu naudzielałem, więc szukałem czegoś nowego. Zobaczyłem w telewizji, że pewien <laughs> pan robi coś takiego, co ja robię podobnego w telewizji i się w ogóle nie przejmuje tym, więc sobie pomyślałem, ja też nie będę się przejmować. I zacząłem to robić, no nie w telewizji od razu, ale w internecie. No i tak się zaczęło.
Studenci bardzo często zastanawiają się, skąd wzięła się nazwa.
Zupełnie nie <laughs> profesjonalnie można powiedzieć. Kiedyś jak zakładałem firmę, napisałem na jakiejś kartece, na jakimś świstku papieru, pamiętam kilkanaście słów jakichś takich, co mi brzmiały z matematyką i by się nadawały na nazwę firmy, czyli ta firmy. Paraboloida, hiperbola, hiperboloida, jakieś takie kółko, koło, nie pamiętam, okrąg, trapez. No i pokazałem żonie i się spytałem, która jej się podoba. Żona wybrała trapez. Ja dodałem E, <laughs> żeby tak było bardziej, wiecie, internetowo jakoś nowocześnie. No i tak powstał eTrapez właśnie, ale przyjął się, studenci używają tej nazwy jak najbardziej. I często do mnie mówią panie eTrapez nawet.
Tak, bo jeżeli nie wiedzieliście, to właśnie był wykład na hali, na sa-, na auli u nas na M T. Można było przyjść, posłuchać na żywo, ale wy byliście zbyt leniwi, dlatego my robimy dla was ten wywiad. No to może po- <laughs> może powie nam pan teraz, bo wielu studentów ma ten kurs, ale niestety nie od pana, tylko z jakichś nieautoryzowanych źródeł.
Pozdrawiam.
Czy starał się pan z tym walczyć?
O, oczywiście, że tak, bo to od pewnego cza-, od etapu pewnego rozwoju firmy to stał się problem numer jeden w ogóle, więc próbowałem różnych rzeczy, drogich zabezpieczeń, przede wszystkim do kursu dodawanych, usuwania linków z internetu przy pomocy jakichś tam współpracujących ludzi, którzy to robili. Cudowałem, cudowałem, tak. Próbowałem manipulować cenami kursów. Próbowałem różnych rzeczy. Nic nie wychodziło, <laughs> szczerze mówiąc, i nie jestem pewien dalej, czy jest jakaś skuteczna droga, jakiś taki złoty środek, który można tutaj zalecić w tej materii, bym powiedział.
Czy mimo tego, że kurs i tak jest piracony przez studentów, można z tego wyżyć?
No, oczywiście na szczęście tak. Mimo tego, że kursy są na potęgę piracone, to nadal jest spora grupa ludzi, którzy z różnych przyczyn decyduje się je kupić i dzięki temu firma dalej funkcjonuje, a nawet się rozwija. Kiedy zacząłem robić różne takie projekty nowe kilka lat, rok temu, dwa lata temu powiedzmy, to jak najbardziej ja tego, z tego żyję i to całkiem nieźle bym powiedział, więc wcale nie narzekam. Jest to moja jedyna, wyłączna praca, nie mam żadnych innych źródeł dochodów.
Wielu studentów słyszało pojęcie Akademii eTrapeza. Czy może nam Pan jakoś w skrócie przybliżyć, o co chodzi?
Akademia eTrapez to jest zalążek czegoś, co się rozwinie dopiero w przyszłości, czyli internetowej takiej szkoły matematyki dla studentów wyższych, a na razie jest to takie jedno miejsce, w którym zgromadziłem wszystkie moje materiały, jakie robiłem przez długie lata. Wszystkie zgromadziłem w jednym miejscu i opłacając miesięczny abonament ma się do tego stały dostęp, plus dodałem forum, na którym można zadawać matematyczne pytania, czyli jest jakiś taki element, że nie tylko się ogląda, ale też jak się czegoś nie rozumie, można się zapytać na forum. I tym Akademia jest na y, dzisiaj. Natomiast będzie się to dalej rozwijać w kierunku takiej bardziej standardowej i w pewnym sensie szkoły matematyki.
Jak się pan czuje jako najbardziej rozpoznawalny, rozpoznawalny nauczyciel matematyki w Polsce?
No, czuję się świetnie. <laughs> No cóż, <laughs> popularność, bardzo lubię popularność oczywiście, tylko że ona do mnie słabo dociera dosyć, bo żyję, mieszkam w bloku, w małym miasteczku. Nikt z moich tam znajomych specjalnie nie kojarzy mnie, co ja tam w ogóle robię. Ani sąsiadów tym bardziej, ani ludzi. Powiem tak, że ta popularność coraz szersze kręgi zatacza i coraz więcej ludzi mnie kojarzy gdzieś tam. Może w uczelni żony, może w przedszkolu <laughs> nawet rodziców, więc coraz szersze kręgi to zatacza. Jak się czuję? No dobrze, <laughs> wspaniale, może troszkę obco, może troszkę jestem w nie swojej roli, ale w gruncie rzeczy lubię to.
Teraz mamy maj, właśnie maturzyści skończyli pisać matury. Czy myślał pan kiedyś o tym, żeby przygotować kurs dla nich?
Mhm. Jak szło naprawdę kiepsko w firmie, to miałem taki moment, że nawet miałem konkretną wizję, jak, że chcę zrobić coś dla maturzystów. Zaplanowałem to sobie, ale jakoś nie miałem serca do tego. Chyba lubię studentów za bardzo. Od wielu lat pracuję właściwie tylko ze studentami. Mm, nigdy nie było tak źle, żebym musiał coś robić na siłę. Także Przeszło mi to szybko po kilku miesiącach i od tamtej pory już nie myślę o tym. Lubię studentów. Może jak studenci przestaną mnie lubić i <laughs> przestaną kupować moje produkty, no to może będę myślał o jakichś takich skokach. Ale na razie nie zapowiada się na to w ogóle.
No i mamy do Pana jeszcze takie pytanie typowo związane z naszą audycją, która nazywa się Mieszko. Gdyby miał Pan ostatnie Mieszka, albo nie, sprzedałby Pan os-, bo
Czemu Mieszko?
dziesięć złotych.
dziesięć złotych.
Co?
dziesięć złotych.
dziesięć złotych, tam jest na dziesięć, dziesięć złotych jest Mieszko pierwszy.
Dobra, a czemu dziesięć złotych?
Bo nasza pierwsza audycja, mm, nazwa powstała przed au-, przed pierwszą audycją i to był ranking dziesięciu rzeczy. I, i tak, i tak się przyjęło.
Tak skojarzyliśmy luźno,
I
Okej.
luźno.
tak się przyjęło i zostało po prostu.
Okej, dobra, sorry, tak.
Więc teraz zadajemy bardzo...
Teraz wy zadajecie pytania, tak.
Tak, tak. Zadajemy więc zawsze takie pytanie naszym, naszym gościom.
Tak.
Na co wydaliby ostatnie dziesięć złotych w życiu, ale jednak
Tak, ale jako że Pan sprzedaje kursy matematyki i wszyscy kojarzą eTrapeza, to na co by Pan przeznaczył ostatniego eTrapeza?
w sensie pieniądze ze sprzedaży tak. ostatniego kursu eTrapeza.
Eee, jakbym już zamykał, tak, działalność i czy, czy o co chodzi?
Tylko z jednego.
Czy jakbym leżał na łożu śmierci i miał wydać moje ostatnie dziesięć złotych?
Na przykład przy-, przyjmijmy łoże śmierci, bo to jest takie bardziej dramatyczne.
Na co bym wydał dziesięć złotych? No, na jakieś dobre piwo chyba by starczyło, także chyba to bym wybrał, tak. dziesięć złotych, no już takie przyzwoite bym chyba kupił.
Bardzo się cieszymy, że padła taka odpowiedź, bo większość ludzi, z którymi robimy wywiady, stara się jakoś poważnie, wymyślają takie, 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 takie po prostu ludzkie rzeczy.
Nie, no, z...
Piwo to jest bardzo poważna sprawa.
Tak, ale takie ludzkie po prostu, co każdy na pewno by na to przeznaczył, przynajmniej ze studentów lub lu-, ludzi, którzy mają wspólnego coś ze studentami, te oto pieniądze.
Ba- <laughs> Bardzo dziękujemy.
Lubię dobre piwo.
Naszym rozmówcą był Krystian Karczyński.
My byliśmy Mieszko, do usłyszenia w O R S.
Dzięki, pozdrawiam.